Cześć, ja nazywam się Marcin i jestem ambasadorem marki Tota. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o lokalnym młynie z wieloletnią tradycją, działający już od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Młyn Żabczyńscy posiada w swojej ofercie szeroką gamę różnego rodzaju typów mąki. Stawia na wysoką jakość produktów, którą dzisiaj chciałem zaprezentować. Firma ta bazuje na trzech młynach: Łaskarzew, Łuków i Stoczek Łukowski. Posiada też swoją piekarnię w Łaskarzewie, co ciągle pozwala udoskonalać mąki. Wszystkie produkty są bez polepszaczy, a nawet mąka do pizzy nie jest mieszanką na pizzę, tylko czystą mąką. Przedstawiam Wam nowość. Mąka pszenna typ zero zero charakteryzuje się wysokim stopniem zmielenia, dzięki czemu pizza nie nasiąka sosem pomidorowym, zachowując swoją chrupkość. Ale o co w ogóle chodzi z tymi typami mąki? Im większy numerek przy mące, tym więcej soli mineralnych zawartych w niej. Produkcja mąki polega na mechanicznym rozdrobnieniu oczyszczonego ziarna za pomocą specjalistycznych urządzeń. W ten sposób z rozdrobnionego bielma wytwarzana jest mąka, a oddzielone warstwy owocowo-nasienne tworzą otręby. Mąki typ siedemset pięćdziesiąt chlebowe idealnie łączą się z mąkami żytnimi. Zobaczcie, jak wygląda taki chleb. Mąka żytnia typ siedemset dwadzieścia. Upieczemy z niej pyszny domowy chleb na zakwasie. Taki chleb będzie zdrowszą alternatywą dla kupnego pieczywa. Chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda taki zakwas. Następnym przygotowanym przeze mnie chlebem jest chleb drożdżowy z mąki żytniej pełnoziarnistej, pszennej Graham typ tysiąc osiemset pięćdziesiąt, otrębów, ziaren oraz innych mąk prozdrowotnych. Tota mąka posiada szeroką ofertę produktów. Mąka typ czterysta pięćdziesiąt jest najbardziej popularną i mającą szerokie zastosowanie w kuchni mąką. Idealnie nadaje się do ciast, tortów i pieczywa białego. Jako ciekawostka mogę wspomnieć, że jest jej zawsze najmniej w młynie, ze względu na to, że powstaje ona ze środka ziarna, czyli bielma. Firma Tota posiada opakowania mąk od jednego do dwudziestu pięciu kilogramów w paczce. Przejdźmy do mąki pszennej typ pięćset luksusowej. Jest cięższa od mąki czterysta pięćdziesiąt oraz posiada ciemniejszy kolor. Dlatego też z tego rodzaju mąki idealnie wychodzą pierogi, makaron czy naleśniki. Mąka krupczatka. Jest idealna do wyrobu ciasta kruchego, rogalików, kruchych babeczek i tart. Na koniec chciałbym Was serdecznie zaprosić na profil Tota Mąki w mediach społecznościowych. Znajdziecie ich na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie oraz na stronie internetowej w w w kropka tota kropka p l. Tam również zakupicie wszystkie rodzaje mąk oraz znajdziecie przepisy moje i innych blogerów. Cześć!